Moi drodzy, przypominam, że będzie możliwość skorzystania z dodatkowego przejazdu, który nie będzie liczony do klasyfikacji tutaj generalnej zawodów. Więc jeżeli będą chętni, to po ostatnim zawodniku, po zakończonym trzecim przejeździe zapraszamy na linię startu.
On teraz więcej spalił niż nasz agregat przez cały dzień.
Zgadza się. Chociaż Dakota powiedział, że nasz agregat wcale nie jest taki oszczędny.